Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Intercom.pl. Dzisiaj zajmę się omówieniem kamer Hikvision colorvu 3.0 z wyposażeniem SRB. Na wstępie dodam, że w dalszej części materiału zaprezentujemy kod rabatowy umożliwiający zakupy w naszej platformie zakupowej. Kamery G3LIS2UY SRB to kamery, które są nieco bardziej rozbudowane, jeżeli chodzi o podstawową G3. Mianowicie skupiamy się tutaj na oświetlaczu, który zamiast białego LEDa do odstraszania potencjalnych intruzów ma, tak jak tutaj widzimy, diody w kolorze czerwonym i niebieskim. Kamery colorvu 3.0, czyli nowe G3, omawialiśmy już w poprzednim materiale pod względem po prostu systemu działania kamer, czyli to, jak radzą sobie z klasyfikowaniem obiektów oraz jak radzą sobie ze sceną, zwłaszcza w nocy. Tam omawialiśmy kamerę z wyposażeniem SL, czyli standardowym białym LEDem do odstraszania potencjalnych intruzów. Wersja SRB, którą omawiać będziemy dzisiaj, różni się od niej w zasadzie tylko tym, że ma po prostu czerwoną i niebieską diodę do odstraszania potencjalnych intruzów. Reszta zostaje taka sama, czyli nadal mamy podczerwień oraz LED do oświetlenia sceny. Nadal mamy dwukierunkowe audio, obudowa typu NEMA. Tak samo jeżeli chodzi o samą bazę, czyli no G3 jest to nadal ta sama kamera, tak więc tutaj colorvu, acusense, wszystko jest w tej samej wersji. Różnica to jest tylko i wyłącznie oświetlacz do odstraszania potencjalnych intruzów. Ciekawą cechą tych kamer jest to, że z poziomu aplikacji mobilnej, mianowicie Hik-Connect, gdy kamery są podłączone bezpośrednio do tej aplikacji bądź też przez rejestrator, możemy sobie ten oświetlacz, tak jak w przypadku zwykłej G3, po prostu uruchomić, tak więc na życzenie możemy sobie włączyć zarówno odstraszanie czerwoną i niebieską diodą, jak również odstraszanie audio. Pomimo tego, że oświetlacz w kamerach SRB nie jest jakichś dużych rozmiarów i te diody nie są w dziesiątkach sztuk, jego efektywność można określić jako bardzo dobrą. Diody, zwłaszcza w nocy, doświetlają scenę bardzo daleko i bardzo wyraźnie, tak więc efekt potencjalnego odstraszania jest naprawdę widoczny z daleka. Dodatkowo, gdy załączymy sobie powiązanie audio, czyli w tym przypadku kamera może udawać syrenę, robi to naprawdę duże wrażenie. Omówiliśmy sobie różnicę w oświetlaczu, jeżeli chodzi o kamery SL i SRB. Możemy przejść zatem do prezentacji tego, jak kamery SRB radzą sobie w praktyce.
Ok, widzimy tutaj dwa fragmenty z poziomu potencjalnego intruza, jak również aplikacji. Kamery mamy dwie, jedna w środku, jedna na zewnątrz. Jeżeli kamera na zewnątrz wykryje intruza, przez rejestrator uaktywnia także oświetlenie kamery wewnątrz. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o jednoczesne oświetlanie na zewnątrz i wewnątrz. I tutaj kolejny fragment pokazujący, jak oświetlacz działa na zewnątrz, jak również jak to wygląda w środku. Światełko rozprasza się dość znacznie, tak więc efekt odstraszania jest również widoczny z daleka. Omówiliśmy różnicę między kamerami SL oraz SRB, omówiliśmy także działanie samych kamer SRB. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Aktywny oświetlacz do odstraszania intruzów, czyli w tym przypadku czerwona i niebieska dioda w połączeniu z powiadomieniem także audio, no, generalnie stanowi bardzo dobre połączenie w zakresie systemu poniekąd alarmowego. W tym przypadku system monitoringu może także być takim systemem, oczywiście w bardzo dużym uogólnieniu. Biorąc pod uwagę, że w systemie kamer możemy mieć kilka bądź też kilkanaście, możemy stworzyć ciekawe połączenie w zamyśle, gdy na jednej z kamer zostanie naruszona strefa, gdy system jest uzbrojony, to ta i konkretne inne kamery mogą także włączyć swój oświetlacz, dając bardzo dobry efekt, jeżeli chodzi o właśnie takie ostrzeganie czy też odstraszanie intruzów. Dodatkowo na uwagę zasługuje też fakt, że możliwość uzbrajania i rozbrajania takiego systemu z aplikacji Hik-Connect daje użytkownikowi pełne zarządzanie systemem. Praktycznie jednym kliknięciem możemy sobie rozbroić wszystkie kamery bądź też konkretne strefy. Tak więc jest to bardzo dobry wybór, jeżeli chodzi o autonomiczny system monitoringu, który będzie w stanie także odstraszyć potencjalnego intruza. Kolejny film na naszym kanale to oczywiście kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie składania zamówienia w naszej platformie zakupowej kamery IP.com. Kod to kilka procent dodatkowego rabatu na zakup chociażby takich kamer G3 z wyposażeniem SRB, tak więc serdecznie zachęcam do skorzystania z tej propozycji. Zachęcam również do kontaktu firmy instalatorskie, które chcą wdrożyć się w temat CCTV wspieranego przez AI, bądź też chcą nieco poszerzyć swoją wiedzę w tym zakresie. Wszystkie informacje kontaktowe znajdują się w opisie tego filmu. Na ten moment serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.